Siemaneczko, z tej strony MrAdamo15. Dzisiaj kolejny odcinek ze sprawdzania map w FS-ie 15. Tym razem mapa Slovakia Map, taki typowy jakby PGR, ale taki z tych mniejszych, można tak powiedzieć. Bo typowo tutaj gospodarstwo takie dość duże, ale pola nie są typowo PGR-u, czy ogromne, takie średnie, bardzo ładne. Nie widzę tu na razie tak z wysoka na szybkiego, dużego pola, więc to jest taki mini PGR-ek, bardzo fajne to wygląda. Tu mamy wagę bynajmniej. Tu idziemy pewnie do garażu. W garażu pusto, ale jest spoko. Tu mamy jakieś wejście. Przeskakujemy. Tutaj ogólnie Bolek kradnie ropę. Lecimy tutaj. O, otwiera się samoczynnie i zamyka się samoczynnie. Ulala! Tu mamy jakiś syp, bardzo fajnie zrobiony. Polecam serdecznie. Aż jestem zdziwiony. Te też powinny się wrota przede mną otworzyć normalnie jak przed królem. Dalej, może tak trochę z wysoka. Tu mamy napełnianie. Ograniczenie do 4,2 metra i szerokością do 3,2 metra. Widzicie? Bezpieczeństwo to podstawa. Tutaj nawet płot, którym trochę Bolek wygryzł. Taki wariat trochę. Mamy tutaj też pryzmę na kukurydzę. O, stok belek bardzo ładny, ułożony, szambo. I powiem wam szczerze, że to szambo mnie rozwaliło totalnie. Po pierwsze, mamy do szamba drabinę. Po drugie, jest więcej wody niż gówna. Więc o wiele, o wiele dzikie. Albo tutaj dzikie krowy są w tej oborze, albo ogólnie no jest trochę ciekawie. Chciałem wiedzieć, czemu nie ma otwieranego. Już sprawdzałem, na pewno mam door trigger wgrany. Pliki z mapy są, ale może jakoś specjalnie nie ma wjazdu. Jak zwał, tak zwał. A, bo to jest wjazd od tej strony, więc dlatego. Bardzo duża obora, bardzo ładna, lubię takie obory. Czyli wybieranie już na pewno obornika od krów z obory. Aha, no tak, bo można tędy wjechać. Halo, halo. Czemu nie mogę otworzyć? Może, że to jest na podjazd samochodu. Znaczy ciągnika. Ale na jeden chodzi. Tutaj też można obornik ładować z kupy. Bardzo ładna kupa, taka trochę realna. Tutaj, nie wiem, syp zboża, trochę tak, nie wiem, trochę dziko jak na zboże. Ale wszystko jest możliwe. Ogólnie zobaczcie, jaka tafla wody jest pod tym.
Pod mapą, beka. <laughs> Takie tam sprawdzanie map, co nie? <laughs> Lecimy dalej. O, ale ładnie tutaj dmuchawa, ja pierdzielę. Bekowo. I kolejny garaż, który bynajmniej znów się otwierają drzwi. O luju. Plus 18. Nie patrzcie na to, dzieci. Ale takie życie ogólnie w garażu u mechanika to taki plakat to podstawa. Co my tu mamy jeszcze? Tam mamy plakat plus 18, a tu dziecko z gołębiem. Naprawdę super koncepcja mapy. <laughs> Pod względem budynku akurat tego, bo bekowy był. <laughs> Zakaz wstępu nieupoważnionym osobom. Fajnie, nie po naszemu, a przeczytałem, a obeznanie językach. Kurczę, to moje motto. <laughs> Beka trochę, no nie? No ale dobra, lecimy dalej. Tu już widzę, mam ziemniaki, buraki. Jeżeli mamy takie żmijki. Więc tu możemy sobie sypnąć nasz produkt. Lecimy tutaj, już mi się to podoba. Tutaj duży magazyn, ale oczywiście, nie wiem czemu. Aha, bo ten magazyn jest na podjazd na pewno. Ciągnika. No, chciałem tam wejść, ale mi się nie uda. Tu możemy sobie napełnić nawozy, siewniki, takie tam pierdółki. Lecimy dalej. Tutaj nie mogę wejść. Mamy wiatkę całkiem ładną. Tu kolejną. I tak żeśmy przeszli naokoło calusieńką gospodarę. A teraz tak z góry lukniemy. Co mnie ominęło? No ominęło mnie to miejsce najbardziej ciekawe. Tak z ciekawości. Coś taniego bym kupił. Aha. A tu się nie da nic taniego kupić. I też nie da się nic wsiąść może. Oluję. Hood Hider Cloud. Serio jest takie coś wgrane? Aż luknę. A, jedynka to wyłącza, dwójka wyłącza tylko to. Trójka to... Aha, to nie wiem co. Mapę i money. Beka. Piątka to czas. Szóstka to czy słońce świeci, czy nie. A siódemka nie wiem. Dobra, omijmy to. A odkryłem, że to jednak na B jest. <laughs> Haha, dobry jestem. Dobra, jak już mam takie te chudy, to ja sobie wyłączę chudy. No fajnie będzie. Fajnie. No, właśnie.
O to mi wchodziło właśnie. Pamiętam, że sobie w takim właśnie magazynku tutaj belę lubię trzymać, bo bardzo fajnie to wygląda. I lecimy dalej. Gdzie jeszcze nie mogłem wejść, bo wrota były. Tutaj. I zakład, że też na B? Jednak też na B. I zakład, że to też pewnie na B? Też na B. Haha. Jak ja lubię te PGR-y. Wszystko zmienione w pieruny. Grubo, grubo. Dobra, myślę, że to chyba z oględzin mapy z gospodarki to tyle. Szukam, czego jeszcze tutaj nie wlazłem. Ale tu, a nie, byłem tutaj. Kod do dupy strony weszłem teraz, a tutaj już byłem. Tu jest jeszcze, można sobie krowy nakarmić trawką. Lecimy, tu już możemy wyjść, to byłem. A, tu. Są, o, jak ładnie się otworzyło. To są garaże. Bardzo ładnie. Czyli wiaty, garaże, wszystko blisko siebie. I ślicznie, no na to B to można klikać i klikać. Dzisiaj bez samochodu chodzimy na pieszo. Taka bieda trochę w kraju. O, jakie ładne. Ładny skin ogólnie, podoba mi się. No to, no nawet ładny też. Na razie skiny zbóż mi się podobają. Kukurydza też bardzo ładny skin. O, drogi polne bardzo ładne. Ładny dojazd, jakiś wodospadzik. O, to Niagara jest. Takie głosy. Wodospad Niagara jak nic. Łąka, tu przy wodospadzie. Fajnie, fajnie to ogólnie wygląda. O, most jaki ładny. Można sobie pooglądać. Normalnie jakbym czuł się u siebie na motovlogu nad rzeką. Też takie ładne widoki, tylko tutaj ogólnie czyściejsza woda. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Więcej takich. O, idziemy do kościoła. Dzisiaj niedziela, no tak. Ogólnie ja nagrywam to w niedzielę, a wy to oglądacie w poniedziałek, więc ogólnie Dzień Święty dzisiaj jeszcze mam. Chyba. Może, że już nagrywam po północy. Kurde, już minuta po północy. Jednak już jest poniedziałek. Ale no tak pechowo mi wyszło. Ogólnie tu jest Słowakko, koniec tej Słowakii, a tu się zaczyna Słowakia. A jak się zaczyna, to musi być i kościół. To już kolejny? Aha, to jest policja. Posterunek policji, a wygląda jak kapliczka normalnie. Jak kościółek cmentarny. O ludzie. O, tu widzę, że plantacja buraków u kogoś. <laughs> Trochę mała, ale zawsze spoko. Od czegoś trzeba zacząć. BGA, bardzo ładne.
Minimapę bym chciał może zobaczyć, żebym... Aj, nie mogę, bo te chudy teraz wyłączyłem, ale ja chcę właśnie wam pokazać. Jesteśmy teraz na biogazowni, mamy ogólnie 17 pól. Przeliczę, tak, 17. I trochę tego jest. I to by było na tyle. Chudy można wyłączyć, ale nie, no ja sobie biorę sobie ten mod do wyłączania chudów, bo jest bekowy. Biogazownia już za nami. Lecimy dalej. Ach, pobiegniemy wśród drugi może. O, trochę za daleko popływałem. Co my tu mamy? Skup. Jeżeli tu mamy wagę, tu pewnie mamy skup buraków i ziemniaczków. Dalej, co my dalej mamy? Tu mamy tą biogazownię, nadal kręcimy się w kółko. Tu mamy... Co my tu kurczę mamy? Jakieś... Coś z drzewem związane, jakiś skup drewna, tak, tak, to jest wszystko, co związane z drewnem. Tutaj nie wiem, można utopić drzewo, czy coś, sam już nie wiem. Tu mamy las, aha, bekowy las, trochę taki ukryty w boju. Aha, ale ładnie, pinki tutaj pokazane. Tutaj to ten most, ten mostek to też jest gruby. Trochę się zapadł pod ciężarem. Tu duże pastwisko mamy. Dla krówek, ogólnie bardzo duża mapa. Lecimy dalej. Tam był skup buraków ziemniaków. Tu mamy skup zbóż. Jak dobrze widać. Bardzo ładny. Tu mamy wagę, wiadomo, jak na każdym skupie, żeby nie oszukać nas, mamy też wagę. Lecimy dalej. Kolejne ładne, naprawdę pola mi się podobają. Takie malutkie, no takie średnie, jak na takie niby budynki związane bardziej z PGR-em i żeśmy tak naokoło właśnie mapę oblukali. Bekową. Tu jest sobie miasteczko. Tam jest biogazownia. Tak, tam jest biogazownia. Tam jest wszystko, co związane z drzewem, tartak. Tu mamy skup, więc wszystko blisko. Tu możemy jechać do miasta, do sklepu, do kościoła, na policję, tak zwanego mini cmentarza. <laughs> Jak ja to na to powiedziałem dzisiaj, bo to naprawdę. No, kurde, no kościółek na cmentarzu, no jak nic, ten posterunek policji, więc widać, że to nie nasz klimat. <laughs> No i to by było na tyle, jeżeli wam się podoba. Oczywiście taka, ojeju, mapka. Zachęcam do pobierania i to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wszystko, co chciałem, powiedziałem. Łapkujcie, subujcie, komentujcie i oczywiście do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!